Piechota z pojazdu.
Znaczy piechota z wozu. Na 0,36, co tam leży?
Piechota, obrona okrężna.
Zbroń,
Piechota, obrona okrężna wokół pojazdu, odsunąć się od pojazdu, żeby jeszcze nie zostali przejechani. Uwaga, Sztorm 1 wchodzi do kompleksu.
0,37.
10 metrów sztorm.
Berek, wiesz, gdzie są kontakty?
Dobra, podjeżdżaj do przodu.
Powtórz perymetr, bo nie słyszę.
Pytam się, czy wiesz, gdzie są kontakty.
Niestety nie potwierdzam, wiem, że gdzieś z terenu tarta.
Przy autach.
Potwierdzam teren do ataku. 60. Darek, wejdę wyżej trochę, okej? Z tym SWD.
Masz zielone światło, weź jakiegoś chłopaka z sobą.
Darek, my zjedziemy troszeczkę do przodu w kierunku obozu, przez las.
Tak? Dobra, my będziemy mniej więcej do ciebie się dostosowywać.
Dobra, na 0,40 powoli, Mirek.
Dwójka z Tutaj dwójka, my mamy, chyba nie mieliśmy rozkazu wejścia na teren zabudowań, odbiór.
Podjedź troszeczkę jeszcze bliżej. Jeszcze, jeszcze. Dobra, stój.
Okej, przyjąłem, ja nie miałem rozkazu wchodzenia na teren tego obozu.
Jakieś dalekie strzały snajpera słyszę.
Okej, całość, dostosować swoją odległość do pojazdu, trzymamy jego flanki w niedużej odległości od pojazdu, natomiast nie bezpośrednio przy pojeździe, żebyśmy nie zostali rozjechani w razie manewru.
Jakieś strzały nad wioskami.
Łapać osłonę.
A dokładnie na zachodzie.
Sztorm zaraz tutaj, Sztorm 2 odpowiadał nam na twoje zapytanie wcześniejsze. Sztorm 2 jest cały. Chyba mój strzelec wborowy zlikwidował parę kontaktów w tej bazie, natomiast melduje mi o jakimś strzelcu wborowym wrogim, który gdzieś tam daleko się znajduje na bliżej nieokreślonym perymetrze. Odbiór.
Dobry pomysł.
To snajper.
Przyjąłem.
Północny wschód. I na pewno są w tym głównym kompleksie.
Na północy.
Dobra, dwójka do mnie, całość do mnie. Oprócz strzelca wborowego będziemy udawać się na perymetr wschodni, zabezpieczać pozycję Rysia przy pojeździe. Wzdłuż drogi, lecimy wzdłuż drogi perymetr wschodni.
Dobra, Wiktor, dajesz. Derek?
Już, chwila.
Nie widzę. Może coś nam zrobić, ale mu się chyba nie udaje.
Uwaga panowie, obrona na perymetr północny, południowy i wschodni. Daleko, znaczy niedaleko odległość od pojazdu. Uważajcie na strzelca wborowego. Mam informację, że strzelał do Rysia, przy którym jesteśmy. Odbiór.
Został, Berek, przed chwilą widziałem, jak został wyeliminowany.
Dobra.
A to ci czedaki.
Zero, tutaj dwójka, jesteśmy na pozycji, informacja do ciebie, ponoć strzelec wborowy został zlikwidowany.
Gdzie jest KM?
Z przodu.
Tartak względnie czysty jest. Żadnego ruchu.
Uwaga, nie za blisko pojazdu, żeby was nie rozjechał, zwłaszcza jak będzie cofał. Nasi wchodzą na teren kompleksu.
Trzymaj front, Adam.
Towarzysz, uważaj, nasi wchodzą na teren kompleksu, odbiór.
Przyjąłem.
No właśnie.
Nie wiem, czy towarzysz jest w naszym zasięgu?
No on jest na górce, został tam, gdzie był.
A czy widziałem, że zmieniali pozycję chwilę.
Nie wiem, czekaj, Huntera teraz wystrzeli i oglądam.
Z tego co wiem, to Lisek poszedł z nim, tak? Tak,
Tak, tak. Jaki biedny czelak leżący.
Czy ja wiem, czy taki biedny, trzeba było nie strzelać.
Mogę go dobić, jak jeszcze żyje.
Nie, nie ruszaj. Ale nie dobijamy przeciwników, jeżeli możemy, to staramy się im uratować jednak życie.
Nie, tam.
Dobra, wyjdź za bramę. Adam, twój Martek. Dobra, powoli, powoli. Za bramą stoisz.
Ibis, powtórz, jesteście pojazdem w bazie naszej, odbiór.
Towarzysz i rozumiem, że z tobą jest Lisek, odbiór.
Tak, przyjąłem.
Chyba tak, potwierdzam, odbiór.
Potwierdzam.
Potwierdzam, że potwierdzam.
Tak.
Przyjął, że potwierdza.
Gdzie jest PK?
Z przodu przy pojeździe.
Dobra, PK rozłóż się wzdłuż drogi, tutaj już na terenie kompleksu są nasi, więc jakby tu się tym nie przejmujemy.
Rosomak już dalej nie wjeżdżamy, tutaj tylko osłaniamy.
Berek, mogę złapać to drzewo na 40, tam za róg, żeby patrzeć?
Tak, możesz. Bo transportu nie mamy, kurwa. Czekaj, lecę się dowiedzieć, co tam się stało.
Co jest stało z naszym tym tuzikiem?
Swój, swój, swój.
Coś jedzie.
Perymetr?
Czy nie, tylko słyszę na razie.
Okej.
Wydaje mi się, że to z zachodu, ale nie jestem pewien.
Mhm. Na zachodzie jest nasz pojazd, nasz Rosomak, może on generuje ten dźwięk.
Mhm.
Przeważnie, że są jak to mają wyłączone silniki, więc...
W sumie brzmiało mi to jak samochód bardziej, ale...
Mhm. Może być, nie mówię, że nie.
Adam, luknij na zachód. Przeskanuj.
Poszedł Hartner, nie krzyczeć spadochroniarz.
<laughs> No, macie odpowiedź. To jest grom za drzewami.
Mhm.
Grom uderzył w drzewa?
<laughs> Jeden grom się chowa za jednym drzewem?
Dokładnie.
Co to za grom?
No mówię, grom uderzył w drzewo.
Bo to jest taki grom oszczędny.
Trzech gromów chowa się za drzewem.
Tuberek, mamy prawdopodobnie wrogi patrol.
Ktoś jedzie?
Od północy przemieszcza się do tartaku, ostrzelać ich?
No bardzo.
Przyjąłem, wstrzymaj.
Są nieźle uzbrojeni, mają co najmniej dwa RPG mają.
Przyjąłem, a to nie są przypadkiem jednostki gromu odbiór?
Wychodzą na tą polanę.
Zaraz gość dla Sztorm 2. Na północy mój strzelec wyborowy zaobserwował wrogi patrol. Nie jestem pewny, czy to nie są jednostki gromu. Potwierdźcie mi to odbiór.
Przeskanuj północ.
Aret, gdzie widzieliście grom?
Na zachodzie.
Na zachodzie. Dobra, to nie mógł być. Okej, towarzysz, uważaj, to jest to chyba wróg.
Na północy jest wróg chyba.
Z tego co wiem, grom był gdzieś na zachodzie. Potwierdź mi, że oni mają RPG odbiór.
Tak, wróg. Marduk, podjeżdżaj drogą.
Co najmniej dwa.
Wróg?
Wróg strzela.
Likwiduj, Stoi. Tutaj dwójka, uwaga do pojazdów, uwaga, uwaga, dwa RPG, dwa RPG, odbiór. Uwaga, bo tu chyba strzelają, znaczy to przylatują pociski. Wszyscy cali?
Loki cały.
Aki całe.
Bartek?
Cały.
Aki, uważaj, na twoją pozycję wychodzi wróg z perymetru 40, odbieg do lasu, nie wiem, czy jeszcze żyje, wiem, że wchodził, odbiór.
Okej, będę obserwował.
Jeden RPG zdjęty.
Przyjąłem. Uwaga, ci co są przy bramie, przestawić na perymetr 110, widzę, że pojazd został ostrzelany, mamy rannego, uwaga. Podsuńcie trochę na perymetr 120, podejdźcie trochę wzdłuż drogi. Jimmy, skąd dostaliście?
Rzucam dym, rzucam dym.
Ja musiałem wycofać, bo nas nakryli ogniem.
Berek oberwał.
Wszyscy żyją?
Berek oberwał.
Sanitar. Potrzebny Berek oberwał.
Loki.
Opatruję go, opatruję go.
Ciągnij go.
Opatrzę go i... Kogo zabandażuję, kończę już.
Ej! Potrzebuję medyka tu!
Jestem, jestem. Ciągnij go. Już ciągnie.
O Boże, osty.
Co jest?
Ty wiesz to.
A ten z przodu?
To jest gromowiec.
Co z nim? Żyje?
Nie podchodź.
Jest sprawdzony, tak?
Nie podchodź. Dobra, Zostaw Berka, zostaw go.
Kierujcie mnie, bo ja nie widzę. Tu?
Zostaw go.
On jest zabandażowany.
Nie jest zabandażowany.
Nie?
Jakie straty mamy?
Ty dostałeś i ktoś jeszcze. Teraz
Sztorm zgłoś dla Sztorm 2. A zlikwidowaliście te kontakty?
No, strzału nie ma chwilowo.
Sztorm zgłoś dla Sztorm 2. Aki, jaki jest status tego rannego naszego?
To ty byłeś ranny.
Ktoś koło pojazdu tam leżał, koło Humveeka i leży dalej.
To jest gromowiec, to jest gromowiec.
Okej, już was tu widzę, już komunikat nieważny.
Będą go brali w worek.
Au.
Niestety.
Mocno, mocno zostałeś.
Okej, po kolei meldować. Loki.
Loki w porządku, wszystko.
Aki.
5 na 5 się czuję.
Wiktor.
Wszystko ok.
Lisek.
Lisek ze mną jest wszystko w porządku.
Barney.
Cały zdrowy.
Dus. Very good. Dzięki, dzięki panowie.
Tak zdrowy.
No jak status dwójki?
Dobra, wszyscy cali, bo znaczy ja...
No.
A jak tego status tego pojazdu przed nami, bo oni dostali ostrzał.
Który pojazd?
No ten Humvee, który wyjechał, my staraliśmy się zareagować, chyba z góry do nas zeszli, zaczęli ostrzeliwać.
Dobra, kontakty zostały wyeliminowane.
Ten tumak? Widzę jeden worek.
Dzięki. Okej, panowie, mniej więcej jesteście dobrze rozstawieni, trzymajcie perymetr tak jak trzymacie, przede wszystkim flanki, las, mam nadzieję, że pojazd trzyma front.
Przydatki trup.
Tam na 240 to nasi.
Uwaga, 220 po wzgórzu tym południowym biegną nasi, uwaga na friendly fire.